A, już wiem, co to jest. Eufylia. To jest eufylia. To jest jakaś sinuralia, bo troszkę miękasów zamówiłem. Lubię miękaski. Tutaj też eufylia. A kurde, czad. Korale też przyszły. Co prawda jakoś nie super dużo ich zamówiłem. Chyb... Tubka. Tubka! Słuchajcie, tubka, ale jaka fajna. Jakaś taka podwójna. Robi się ciekawie. Robi się ciekawie, jest urozmaicenie. To co to za... Co to jest? A nie, jakaś skałka z czymś.